A tymczasem pamiętaj, że nie istnieje coś takiego, co nazywa się multitaskingiem czy też wielozadaniowością. Nawet jeśli uważasz, że masz podzielną uwagę i jesteś w stanie robić kilka czynności naraz, to wiedz, że jesteś w błędzie.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Cześć, ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchasz podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. W dzisiejszym odcinku solowym usłyszysz o wynikach badań dotyczących naszej uwagi, naszej koncentracji, mediów społecznościowych, algorytmów, których głównym celem jest utrzymać nasze rozproszenie, czyli ten brak uwagi, oraz o tym, co możesz z tym zrobić, a co ja z pewnością zrobię, i w trosce o siebie, ale również o ciebie. O tym będzie trochę później. Ale zanim przejdę do treści tego odcinka podcastu, to przypomnę, że w ostatnim odcinku 241 miałem przyjemność rozmawiać z Michałem Barczakiem, a tematem naszej rozmowy była praca dodatkowa. Co i jak zrobić, aby dodatkowo zarabiać, ale też rozmawialiśmy o pewnego rodzaju mitach pracy dodatkowej, a głównie związanych z tym zarobkami i wkładem, jaki można czy należy włożyć, aby dodatkowe pieniądze zarabiać. Zanim przejdę też do sedna dzisiejszej rozmowy, dzisiejszego odcinka solowego, to zapraszam Cię do zapisania się na newsletter na stronie rozwojosobistydlakażdego.pl, a dlaczego warto to zrobić, opowiem na samym końcu tego odcinka. Do rzeczy zatem. O mediach społecznościowych wiem całkiem dużo i wiem też o tym, jak walczą one o naszą uwagę, o to, abyśmy nie wychodzili najlepiej z tych mediów, z tych platform, do których już weszliśmy. Ale czasem trzeba usłyszeć kilkadziesiąt, a może i 100 razy, żeby któraś z takich wiadomości dotarła gdzieś do właściwego miejsca w głowie i wzbudziła jakąś akcję, o której też dzisiaj usłyszysz. Media społecznościowe rozkwitły i w sumie rozkwitają dalej, a w połączeniu z rozwojem technologii idzie im to doskonale, głównie w obszarze naszych kiedyś telefonów, a dzisiaj to raczej super mocnych maszyn obliczeniowych, które parametrami i możliwościami przewyższają pierwsze komputery, a mój pierwszy przewyższają wielokrotnie. Myślę, że zapomnienie portfela mniej stresuje niż zapomnienie naszego telefonu, tego naszego centrum dowodzenia. Tam przecież mamy i karty płatnicze, i pocztę, i generalnie za pomocą tego urządzenia mamy kontakt ze światem. Jakkolwiek by to rozumieć. Nie wiem, czy wiesz, ale przeciętny Amerykanin dotyka swojego telefonu ponad 2600 razy w ciągu dnia. Czyli jak odejmiesz sobie 8 godzin na sen, co i tak jest wartością zawyżoną, to w sumie sięgasz po telefon co kilka minut. Myślę, że my w Polsce wcale nie jesteśmy daleko od tego wyniku.
Wystarczy przecież popatrzeć, jak dzisiaj ludzie spędzają wolny czas, jak spędzają czas w oczekiwaniu na autobus, w trakcie podróży, w restauracji czy nawet podczas rodzinnych spotkań. Nie jestem aż takim hipokrytą i nie rzucę kamieniem pierwszy, a raczej będę się tłukł po piersi, bo sam tak miewam. Stąd między innymi potrzeba powiedzenia o tym głośno i podjęcia pewnych działań, o których na końcu. Inną ciekawą informacją, która przyznam, że mnie zdziwiła, zaskoczyła, jest fakt, że 2/3 użytkowników smartfonów ma domyślnie ustawione powiadomienia, co oznacza, że telefon daje sygnał dźwiękowy albo zabrzęczy za każdym razem, kiedy dostajesz nową wiadomość, albo ktoś ze znajomych opublikował post lub inna aplikacja daje o sobie znać. Ja mam nadzieję, że jesteś w gronie tej 1/3, która ogarnia temat i świadomie decyduje, które z powiadomień mają pozostać, a które niekoniecznie. To wszystko wpływa na rozbicie naszej koncentracji, na rozbicie naszej uwagi, naszej uważności, a co za tym idzie, doprowadza to do spadku efektywności, utraty ważności naszych osobistych celów, a także spadku poczucia własnej wartości, czy też szeregu innych efektów ubocznych, jakie dostarczają niby to zabawne, niby to rozrywkowe media społecznościowe. Wiem, że można tam znaleźć również wartościowe treści, ale wierz mi, wartościowe treści są także w innych miejscach, a sposób ich podania nie wpływa na nas tak destrukcyjnie jak wspomniane media społecznościowe. Algorytmy mediów społecznościowych są konstruowane dokładnie w taki sposób, aby utrzymać naszą uwagę w tej konkretnej aplikacji czy w tej konkretnej platformie i nie wypuszczać nas do życia. W sumie utrzymać uwagę to też pojęcie względne, bo ostatecznie uwaga nie równa się koncentracja czy też skupienie. Mówię o tej uwadze w mediach społecznościowych, które to nie chcą nas od siebie odsuwać. Przewijamy po ekranie, przeskakując z jednego obrazu do drugiego, z jednego filmiku do drugiego. Czasem zapisujemy co ciekawsze posty na później, przy czym to później rzadko kiedy w ogóle nadchodzi. Nigdy tak naprawdę nie nadchodzi, bo nowych treści jest coraz więcej i każda kolejna jest równie atrakcyjna, więc zapisujemy w sumie nie wiadomo po co. Powstaje szereg badań związanych ze szkodliwością mediów społecznościowych, a mimo to one nadal się dynamicznie rozwijają, powstają nowe media społecznościowe, przecież TikTok na przykład nie jest aż tak stary. Dlatego ja dołączam do armii Don Kichotów i będę walczył z wiatrakami, przynajmniej na jakiś czas. O tym będzie jeszcze później, a tymczasem pamiętaj, że nie istnieje coś takiego, co nazywa się multitaskingiem czy też wielozadaniowością. Nawet jeśli uważasz, że masz podzielną uwagę i jesteś w stanie robić kilka czynności naraz, to wiedz, że jesteś w błędzie. Takie coś jest możliwe tylko w wyniku działań nawykowych, automatycznych, które w przypadku jakiegoś zagrożenia albo zmiany warunków otoczenia natychmiast przestają działać.
Czyli nadal nie da się wykonywać kilku czynności naraz, po prostu między nimi się przełączasz, tak naprawdę ze szkodą dla tych czynności, między którymi się przełączasz. Doskonałym przykładem i często myślę podawanym przez wyznawców wielozadaniowości jest przykład jazdy samochodem. Przecież podczas jazdy samochodem możesz słuchać radia, możesz słuchać podcastu, możesz rozmawiać z towarzyszem podróży. A jeśli masz tak zwany zestaw bezobsługowy, czy też bez użycia rąk, możesz rozmawiać również przez telefon. Chociaż badania potwierdzają, że to wcale takie bezpieczne nie jest, jak się okazuje. Wystarczy wjechać do ruchliwego centrum na przykład nieznanego miasta, czy innego większego miasta, lub kiedy pojawi się na drodze jakieś zagrożenie, czy niespodziewana zmiana, a mózg natychmiast odetnie inne bodźce, czyli na przykład przestaniesz słuchać radia, przestaniesz słuchać podcastu, czy przestaniesz koncentrować się na tym, co mówi do ciebie twój pasażer, czy też kompan podróży, i skupiasz się wtedy na tym konkretnym zagrożeniu. A mówiąc o zagrożeniu, mam raczej na myśli nie tyle ryzyko kolizji czy wypadku, ale także na przykład skręcenie w niewłaściwą ulicę. Przypomnij sobie, czy nie spotkałeś się już z podobną sytuacją? Nie miałeś, nie miałaś czegoś takiego prowadząc samochód? Ale wróćmy do zadań i wróćmy do aktywności. Już nieraz mówiłem w tym podcaście o tym, jak poprawić swoją efektywność, jak pracować nad produktywnością, jak odzyskiwać koncentrację. Możesz o tym posłuchać na przykład w odcinku 205 o efektywności albo w 181 o ogarnianiu czasu, czy na przykład 163 o 7 filarach produktywności. Dlaczego o tym przypominam? Bo coraz trudniej, mimo stosowania tych wszystkich wskazówek, o których również ja mówię w podcaście, jest nam się skupić na zadaniach. Coraz trudniej nam to przychodzi. Nawet kiedy zamkniesz telefon w szufladzie, a wcześniej jeszcze włączysz najlepiej tryb samolotowy, to mózg przyzwyczajony do tego bodźcowania, do sprawdzania telefonu raz na kilka minut, bo mózg przyzwyczajony do sprawdzania telefonu raz na kilka minut i tak wywołuje chęć sprawdzenia po raz kolejny. To coś nazywa się FOMO, czyli Fear of Missing Out. Obawa przed utratą jakiejś ciekawej wiadomości. Inne badania mówią, że oderwanie się od zadania nawet na chwilę, na przykład po to właśnie, aby sięgnąć po telefon i sprawdzić, czy nie ma tam jakiegoś ważnego komunikatu dla ciebie, powoduje, że tracimy ponad 20 minut, bo ponad 20 minut potrzeba, aby wrócić na poprzedni poziom skupienia. Czyli jeżeli coś robiłeś ważnego, pisałeś jakąś ważną wiadomość, jesteś w trakcie, w kolejnym zdaniu tej wiadomości albo piszesz jakiś raport, coś cię oderwie, to zanim wrócisz do tego miejsca, gdzie jesteś, musisz sobie przeczytać, co już napisałeś czy napisałaś. I to wszystko, zanim wejdziesz w ten wątek, z którego coś cię wyrwało, trwa około 20 minut, a nawet według badań ponad 20 minut.
Nawet media społecznościowe same dostają rykoszetem tych wszystkich działań, działania tych algorytmów, bo badania, które były przeprowadzone w 2013 i 2016 na dawnym Twitterze, mówią, że w tym 2013 roku dyskusja pod topowym postem trwała średnio 17,5 godziny, podczas gdy 3 lata później, w 2016 roku, ta aktywność spadła do niespełna 12 godzin, co oznacza, że szybciej przeskakujemy między wątkami, ale też tych wątków nowych ciągle przybywa i to przybywa ich bardzo dużo. To takie pewnego rodzaju perpetuum mobile. Żeby na chwilę zejść z tych mediów społecznościowych, chociaż wcale nie zamierzam ich wybielać, to proces utraty koncentracji zaczął się znacznie wcześniej, zanim jeszcze powstały pierwsze Facebooki. Rozwój technologii, telewizji, radia, kolorowe magazyny również mają w tym swój udział. Dlaczego o tym mówię? Powodów jest kilka. Przede wszystkim zauważyłem u siebie nasilenie utraty skupienia, co miało niesamowite przełożenie na moje aktywności i na moje cele, które sobie założyłem jeszcze na końcu 2022 roku. O ile w pracy zawodowej dotykają mnie innego rodzaju przeszkadzacze, to pomimo dużej świadomości i wdrożonych licznych działań, jak wyłączenie powiadomień poczty, nieodbieranie telefonu podczas spotkań, czy wyciszanie telefonu w trakcie jakichś ważnych zadań i pracy, używanie narzędzia Pomodoro, czyli dzielenia większych jakby obszarów pracy na mniejsze bloki, to tak naprawdę najbardziej ucierpiały moje pozazawodowe plany. W pracy zawodowej jakoś jeszcze daję radę, po pracy być może kilka czynników się na to składa, a na pewno raczej kilka czynników się na to składa, ale te plany moje właśnie, te moje cele najbardziej ucierpiały. Oczywiście to wszystko połączone jest z różnymi losowymi wypadkami, które zakłócają i tak z trudem budowane rutyny czy nawyki, ale niestety media społecznościowe, które miały mnie wspierać i wspierać realizację tychże celów, stały się ich głównym hamulcem raczej. Kiedy takie ziarenko algorytmów pada na przychylny grunt, czyli na przykład zmęczoną głowę, rozproszoną głowę, i tak już rozproszoną, to doskonale kiełkuje. I tak, kiedy wracałem do domu po pracy, to nieopatrznie sięgałem po telefon, uruchamiałem jakiegoś Instagrama, TikToka lub inne medium, zwykle te dwa lub któreś z nich, i przenosiłem się w czasie. Racjonalizowałem sobie te czynności w taki sposób, że szukam inspiracji na swoje posty, na swoje rolki, albo szukam gości do podcastu. A tymczasem zatrzymywały mnie fragmenty zabawnych występów stand-upowych, ćwiczenia z ketlem albo jakieś smacznie wyglądające potrawy, które na przykład czasem wysyłałem do córy, wzmagając jej i tak już też mocno rozproszoną uwagę.
Sam wrzucałem głównie relacje na Instagramie, to było medium, które tak lubiłem najbardziej z nich wszystkich, ale i tak to, co wrzucałem, niekoniecznie było związane z tematami rozwojowymi, czyli ostatecznie pewnie niewiele wnoszące zdjęcia. Potrzeba bycia w kontakcie z obserwującymi jakoś podświadomie wywierała na mnie taką presję poszukiwania treści, dowolnych, ale żeby były. A to zakończenie postu przerywanego, bo jestem w jego trakcie, a to, że wszedł właśnie zimny prysznic o poranku, albo że kolejny dzień osiągnąłem swój cel 10 tysięcy kroków. Może to i było dla kogoś inspirujące, ale mogło też równie dobrze i skutecznie rozpraszać. Kilka dni temu wpadła mi w ręce, a konkretnie na listę mojego odtwarzacza w Audible, książka Stolen Focus. Bo zgodnie z danym sobie słowem codziennie staram się słuchać anglojęzycznych treści, a głównie są to audiobooki. Kiedyś nagram podsumowanie tych działań, o których mówiłem w odcinku 216, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Część badań, na które dzisiaj się powołuję, są także dostępne we wspomnianej właśnie książce, która to przypieczętowała moje zamiary, bo nosiłem się z tym, o czym zaraz powiem, od pewnego czasu. Dla mojego, ale też dla Twojego dobra, po prostu postanowiłem zniknąć z mediów społecznościowych do odwołania. Byłem tutaj aktywny od pierwszego odcinka podcastu, a nawet trochę wcześniej. A wcześniej, jeśli słuchasz mojego podcastu, to zapewne wiesz, że przed uruchomieniem podcastu, a konkretnie przed uruchomieniem tego, co było przed podcastem, czyli strony blogowej poradnikowo.com, bo tak się ona nazywała, nie miałem kont w mediach społecznościowych, bo wiele miesięcy wcześniej postanowiłem je wykasować. Ale jak już wspomniałem, byłem bardzo aktywny od pierwszego odcinka podcastu. Momentami mogłem wychodzić z twojej lodówki. Później na chwilę odpuściłem regularną komunikację nowych odcinków. Rozmawiałem o tym w newsletterze ze swoimi subskrybentami, którzy powiedzieli, że dla nich to nie jest istotne, oni będą słuchać podcastu tak czy inaczej, co na szczęście, jak się okazuje, faktycznie nie miało większego znaczenia na ilość odsłuchań. Wiem, że pewnie gdybym był dalej tak aktywny, to mogłoby dużo więcej ich być dzisiaj, być dużo więcej nowych słuchaczy, ale ostatecznie nie odnotowałem znaczącego spadku. Osoby, które oglądają, jak do niedawna ja, treści w mediach społecznościowych, nie do końca mogą zdawać sobie sprawę z tego, jak to wpływa na ich efektywność, na ich zdrowie, na ich samopoczucie, na ich jakość snu nawet. Ale myślę, że też nie zdają sobie odbiorcy tych mediów społecznościowych sprawy z tego, ile czasu pochłania poszukiwanie pomysłów, przygotowywanie grafik, przygotowywanie treści, a później reagowanie na potencjalne komentarze, które pod takimi treściami się pokazują.
Dlatego też między innymi postanowiłem zaniechać publikowania w mediach społecznościowych i nie będę z nich korzystał. Już większość z nich odinstalowałem ze swojego telefonu. Nie będę kasował tych kont, po prostu nie będę tam zaglądał. Dlatego jeśli chcesz być ze mną w kontakcie poza samym podcastem, to zapraszam Cię serdecznie na stronę rozwojosobistydlakażdego.pl i zapisanie się tam na newsletter. A w tym newsletterze będziesz mógł, będziesz mogła przeczytać o wartościowych książkach, które polecam, które będę polecał, ale też o moich i innych odcinkach podcastu, takich, które uważam, że warto posłuchać, ale też o innych ciekawostkach z pogranicza rozwoju osobistego. Czas, który uzyskam, bo nie będę tracił go w mediach społecznościowych, zamierzam przeznaczyć na realizację innych, zdefiniowanych już wcześniej celów i innych, które w przyszłości będę sobie wyznaczał. Może się orientujesz, może nie, ale w ostatnim czasie napisałem książkę, która ma swoją premierę we wrześniu tego roku. Spodobało mi się to pisanie i być może coś w związku z tym będę próbował jeszcze zrobić. Pewnie wiesz, bo wiele razy o tym mówiłem również w podcaście, że mam kurs, który pomaga ludziom stworzyć ich własny podcast, ale nie sprzedaję go, bo traciłem czas na media społecznościowe. Prowadzę szkolenia z kompetencji miękkich i to akurat bardzo chcę robić, bo bardzo mi się to podoba. Daje mi to wiele satysfakcji i rozwija również. Dzięki temu, a może właśnie dlatego, jestem także certyfikowanym trenerem testów kompetencyjnych DISC D3, które nie tylko wspierają zespoły w organizacjach, ale też pomagają się po prostu ludziom lepiej dogadywać. Bardzo jestem ciekaw, jak wpłynie na mnie to, że przestanę być w mediach społecznościowych, jak wpłynie na mnie, jak wpłynie na podcast i jak wpłynie też na naszą relację bez mediów społecznościowych. Ale mam jeszcze dwa tematy. Zapraszam na konferencję Pyrcaster, czyli podcastową, największą do tej pory podcastową konferencję w Polsce, która odbędzie się w Poznaniu 30 września i będzie dotyczyła oczywiście, że podcastów, ale też wnoszenia ich na wyższy poziom. A szczegóły będzie można znaleźć, już można znaleźć na stronie pyrcaster.pl, czyli pyrcaster.pl. Drugi temat. W styczniu ten podcast, Rozwój Osobisty dla Każdego, będzie obchodził swoje 5. urodziny. Zastanawiam się, w jaki sposób można uczcić taką rocznicę. Jeśli masz pomysł, to gorąco namawiam, odezwij się do mnie. Napisz do mnie na wojtek@rozwojosobistydlakażdego.pl albo odpowiedz na newsletter, jeśli już go subskrybujesz. Jeśli nie, namawiam do tego.
Mam nadzieję, że wzbudziłem w Tobie refleksję związaną z utratą koncentracji, pogorszeniem efektywności czy czasem nawet nastroju. Mam nadzieję też, że zrozumiesz moje odejście z mediów społecznościowych, chociaż pewnie, jak się domyślam, niewiele ono dla Ciebie znaczy. Może kiedyś trafisz na jakąś reklamę podcastu lub moich produktów cyfrowych, ale czy i jak, to sam jeszcze nie wiem. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka do końca. Wierzę, że zwrócisz większą uwagę na to, co sam, sama robisz w mediach społecznościowych. Zapraszam już za tydzień na kolejny nowy odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego i zapraszam na stronę rozwojosobistydlakażdego.pl do zapisania się na newsletter. Wszystkiego dobrego.
Rozwój osobisty dla każdego.